Okej, i witam was bardzo, bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku ze Sniper Ghost Warrior 2. Dzisiaj kontynuujemy właśnie misję Znikąd. Ostatnio właśnie skończyliśmy w tamtym momencie na takiej wieży, tylko gdzie ona była? To jest chyba tamta. W każdym bądź razie tam skończyliśmy. I ja jeszcze na odcinku tutaj zdążyłem gdzieś tutaj właśnie podejść, tam. Jednak to się nie nagrało, ponieważ kwestia przesyłania. Skończyłem ogólnie przesyłać w złym momencie, przez co po prostu nie nagrało się wszystko, ale już bez zbędnego mówienia przechodzimy do tej rozgrywki. Na radarze mamy dwóch, a raczej trzech wrogów. Tutaj jest ogólnie taki bezpieczny punkt, z którego będziemy mogli ich zestrzelić, mianowicie te krzaki. Teraz tylko trzeba ich gdzieś tam znaleźć. A to chyba raczej nie będzie takie łatwe. Może tutaj bardziej się przesunę, a coś mi to da. Okej, i uwaga, jest tam kto? No ale oni też są za krzakami z tego co widzę. Przez co nie mogę ich wycelować. Znaczy nie, no, przez co nie mogę ogólnie ich widzieć. A może tam? Nie, dalej nic. Dobra, jolo. Oni powinni to usłyszeć. Proszę, usłyszcie to. Ja chcę, żebyście wyszli. Żebyście wyszli. Może przesuniemy się bardziej tutaj, gdzie będą wychodzić, ale... No kurczę. Tego się nie spodziewa. A zaraz, zaraz. Okej, wykryli mnie. Właśnie zamierzałem, żeby mnie wykryli. Jeszcze chyba jest tylko jeden. Jest on mniej więcej gdzieś tam. Tylko żeby on wyszedł, bo ja nie chcę wychodzić. No i teraz trzeba go szukać. Oczywiście. Teraz oczywiście strzelam gdzieś tak na oślep, żeby dowiedzieć się ogólnie, gdzie jest jego... gdzie on jest.
Bo on raczej nam nie zdradzi, gdzie się ukrywa. Z pistoletem, słuchajcie, czuję się raczej pewniej. No, tak też można go załatwić. Aha, bo on jest ogólnie tam. Za tamtymi krzakami. Już pamiętam ten moment. Ale raczej źle go pamiętam. Nie no, człowieku, weź, że się gdzieś ty wychyl. Wiesz, że i tak to jest twój koniec. Nie ma sensu więc, żebyś się gdzieś tam krył. Boże święty. No. I ogólnie załatwiliśmy go. Super. I rozumiem, że idziemy dalej. Przez jakieś takie dziwne coś. Tutaj kucnijmy, bo będzie tutaj trochę wrogów. Ktoś sobie gwizda. Weźmy sobie snajperkę.
Stealth is critical. There is a heavy machine gun looking directly at the main entrance.
Uniform, can you feed enemy positions over?
Updating your map now. Dispatch the sentry on the roof 1 o'clock to increase your odds. Best bet is to do it when he's near the right edge to avoid detection.
Niezauważalnie mam dojść do jakiegoś tam punktu. Gdy teraz będziemy musieli zastrzelić snajpera, kiedy on będzie się znajdował mniej więcej gdzieś tutaj. No, jak mówiłem, będziemy musieli go zastrzelić. A raczej już to zrobiliśmy.
Going ahead through the gap on the left.
Rely on foliage to stay concealed at all times.
I teraz powoli, po lewej stronie idziemy tak niezauważalnie, żeby nas nie wykryli. Wydaje się niby proste, a te... I chyba takie jest. No cóż. Myślałem, że ten moment będzie o wiele, wiele, wiele trudniejszy. Z tego co widzę, wcale nie. Tutaj jest jakiś ziomek. Rozumiem, że wcale go nie mam zestrzeliwywać.
Okej, prawie nas wykryli. To się mogło bardzo, bardzo źle skończyć. Ale to wykrywał nas ten gość na tym czymś. Rozumiem, że on się nie odwraca. I raczej tego nie zrobi, więc idziemy dalej. Nie ma co z tym wzlekać. Wzlekać? Nie wiem. No dobra. On najwyraźniej jest taką wielką... Nie chcę mówić brzydko, ale jest tą wielką ciotą. Już się trochę podniosę, a raczej przykucnę, a nie będę się kładł. Wezmę sobie snajperkę. Czy zauważyliście, że on tutaj bardzo blisko siebie trzyma pistolet, a bardzo daleko snajperkę? Ponieważ tutaj ma takie wielkie ręce, a tutaj takie małe. Nieważne. Nie. Nic nie było. I tamten punkt dalej mi pokazuje. Spoko. Tutaj będzie jeszcze więcej wrogów. Tylko muszę tam trochę podejść. Jeszcze ich nie mogę widzieć. No szkoda. No. Już ich widzę, spoko. Niezauważalnie. Weźmy sobie...
I can use that guy to sit on bait.
To było na X. Nie! Nie stawaj, spokojnie. To chyba było B. No, dokładnie. Chciałbym wykryć jakiegoś wroga, ale chyba nie mogę, ponieważ ich nie widzę. Dobra, jeden z nich zdjęty. Okej, odwróciliśmy ich uwagę i teraz zapieprzać tam na górę, żeby nas tylko nie wykryli.
Use these barrels a perfect trap.
Czy mam to zrobić? Tak. Jebut, je. <laughs> Niebezpieczne zabawki. O, i nas wykryli. Jak miło.
Rozumiem, że ich tutaj nie ma. Jest tutaj jakiś gość? Pokazuje mi na radarze. Aha, pewnie na górze. Tak, na górze. Jest, zastrzeliliśmy go. <laughs> Q. Za pomocą Q, jak mówiłem w poprzednim odcinku, możemy załadować sobie nasze życie. Ja wskoczyłem ogólnie na to coś. To jest drabinka, nie wiem, podpórka. Nieważne, wskoczyłem mniej więcej na to i na tym się trzymałem. Bardzo realna opcja, która oczywiście w Battlefield Play for Free jest bardzo... Boże, Battlefield Play for Free już mi się myli z Sniper Ghost Warrior 2. O, super, gra zapisana, możemy umierać ile chcemy. Jak najbardziej opcja dosyć nieciekawa, ale zawsze jakaś opcja.
3-2, I've reached the objective in one piece.
Dojść do punktu, obserwować. No super.
3-1, also in position, close to the main complex bay.
I znowu gra zapisana.
What does the eye in the sky say?
Still no buyer in sight.
Think that banana nationalist got cold feet?
Stójmy tutaj, gdzie nam każą.
I doubt it.
A może się połóżmy?
Maybe just playing hard to get. The guy has a real hard-on for advancing in Abu Sayyaf ranks.
Okej. Tak też możemy.
He'll show. We just have to wait.
I co teraz?
All Razor elements, we're seeing a vehicle approaching the hotel site from the west. Civilian sedan. ETA 20 mics.
This is it. Everyone on your feet. Anderson, we're on a rock approximately 100 meters from the boat. Can you see us?
Roger, I see him.
Roll call. 2 tangos on the pier, 2 manning the searchlights on the yacht.
Helikopter. Jak fajnie.
I see him.
Take down one hostile on the pier when the light is away. That flower bed will hide the bodies, and the storm should mask the discharge sound.
Got it.
Pokazuje mi, że mam tam dojść? Nie, że mam zestrzelić. O, też bardzo możliwe. Zestrzelenie z kogo...
Let's take them at the same time.
Strzeliłem przez przypadek.
You take the one on the left.
<laughs> Przez przypadek. Dobra.
Taking candy from a baby.
I jeszcze tych dwóch.
So far, so good. Tap the spotters, then the lights.
Right.
Do widzenia.
Nice shot.
Cześć.
Good shooting.
Copy that.
Shot was good. Razor, heads up. Straggler just jumped out of the main deck. Don't let him near the bodies. Take him down before he alerts someone. Kill confirmed.
Wszystko w tej grze wydaje się takie łatwe i takie jest.
All right, approaching the boat. Patrol watching the beach. The one occupying that.
Snajper.
And now, tag the second.
Miło było cię poznać, snajperze. <clears throat> A ciebie miło było zestrzelić, a raczej miło będzie zestrzelić z kilometra.
Waiting on you, Cole.
I pięknie.
Nice shot.
<clears throat> Ja mam ostatnio duży kaszel i to raczej przez taki dłuższy okres czasu, czyli godzina.
Every day is open fire on the wrong guy.
Tak, przez godzinę ostatnio miałem kaszel. Headshot.
Area clear.
Vehicle vector approaching from the southwest.
No okej.
Cole, take out the lights on the pier to hide the bodies. Nice shot. Now tag the second one. Nice work.
I co teraz z wami? Czy będę musiał was... Czy do was zejść? Czy będę musiał tego zestrzelić?
Just a little longer.
Mam tylko i wyłącznie obserwować. Nic nie mam do roboty. Nic nie mam robić.
Watch well hidden behind those rocks. You can pick them off safely.
Jakoś to się ma potoczyć? Ciebie też zestrzelę. I ciebie też.
Assault team is compromised. Repeat. Heavy casualties. Mission is FUBAR!
Sojusznicy zostali wykryci. Do widzenia. No dobra, no to powtarzamy, tak?
Reach the enemies.
3-1, also in position, close to the main complex bay. What does the eye in the sky say?
Still no buyer in sight.
Think our banana nationalist got cold feet?
I doubt it. Maybe just playing hard to get. The guy has a real hard-on for advancing in Abu Sayyaf ranks.
No weźcie, no bez jaj, chyba będę robił cięcie, ale nie, nie.
So, we just have to wait.
Po co ja? Mi się nie chce, nie. Lepiej oglądać te 2 minuty więcej, co było.
All Razor elements, we're seeing a vehicle approaching the hotel site from the west.
<laughs> Co było, co było i co będzie.
Civilian sedan. ETA 20 mics.
This is it. Everyone on your feet. Anderson, we're on a rock approximately 100 meters from the boat.
Wykryjmy te kupy, które chciały nas zestrzelić.
Can you see us?
Roger, I see.
Roll call. 2 tangos on the pier, 2 manning the searchlights on the yacht.
I see him.
Take down one hostile on the pier when the light is away.
Mam rozumieć, że ten helikopter jest nie nasz.
That flower bed will hide the bodies and the storm should mask the discharge sound.
No dobra. Czy ja stoję na...
Red.
Widzieliście? Czy ja stałem na niewidzialnej platformie?
Take it at the same time. You take the one on the left.
Otóż odpowiedź brzmi tak.
Like taking candy from a baby. So far, so good. Tap the spotters, then the lights.
Dobra.
Nice shot.
Good shooting.
Copy that.
Shot was good.
Już teraz robię to tak bardzo szybko.
Razor, heads up. Straggler just jumped out of the main deck. Don't let him near the bodies.
Bo chcę już wreszcie dojść do tego momentu.
Take him down before he alerts someone. Kill confirmed.
Okej. Do tego momentu, gdzie została misja przerwana.
All right, approaching the boat. Patrol watching the beach.
Kogo teraz mam zestrzelić?
The one occupying the higher position has to go first.
Ciebie. Aha, ciebie było miło zestrzelić
Now, tag the second one.
jakoś tam, a ciebie miło zestrzelić, było miło zestrzelić z kilometra. Okej. Chętnie zrobię to jeszcze raz. I chętnie wykonam jeszcze raz to piękne ujęcie.
Nice shot.
I chętnie zestrzelę tego zioma.
Open fire on the bald guy. I have sight on
Zioma, bo kto tak mówi? Ziomka.
Area clear.
Ja nie mogę.
Vehicle Victor approaching from the southwest.
<laughs> Zioma, co mnie znowu wzięło, żebym tak powiedział.
Take out the lights on the pier to hide the bodies. Nice shot. Now tag the second one.
Lamp.
Nice work.
I pamiętam, że tutaj... Aha, tutaj są te kupy.
Let's wait around.
Okay, we're spreading out.
Just a little longer. Wait for it. One's well hidden behind those rocks. You can pick him off safely.
Zobaczmy ogólnie, co teraz będę musiał zrobić, <clears throat> żeby nic nie zrobić. Zlikwiduj wrogów na plaży. Pomocne. No to co? Chyba muszę podjąć to ryzyko i to zrobić. Czy tamten gość śpi? Na serio? Tamten ziomek śpi.
Flares out, mission's FUBAR.
Lol. Jak to? Nie! Nie, teraz na serio robię cięcie. No i okej, jesteśmy właśnie w tym momencie.
Wait for it. Nice. One's well hidden behind those rocks.
I ja nie wiem, czy to wina tego, że lata tam helikopter, który raczej nie jest po naszej stronie. Albo po prostu tego zestrzelić.
Kill confirmed. Grunt by the car's the next target.
Pięknie. Może teraz nam się uda.
All done, A-OK to land.
Dawaj, gra zapisana. Jest! Gra zapisana.
From in.
Możemy teraz pieprzyć sprawy ile chcemy.
The status of the build.
Jej.
Site is crawling with enemy troops. Recommend against Direct assault. We've identified what looks like a central switch box right deploy the turbine.
I co teraz mam zrobić? Przecież wszystkich naraz nie zestrzelę.
Disable it, Anderson. Going in with NOD 3-1 is significant advantage.
Ale zacząłbym od tego małego. Boże, tego, który jest najniżej.
Sounds good. Support.
No dobra. Aha, to mieliśmy jakiś ładunek wybuchowy, czy też paliwo, nie wiem.
Direct hit. It's lights out.
Okej, noktowizor.
Waiting for your go, Razor 3-2. You might want to switch to night vision. Nice shot.
Fuck.
Keep on them, advance! Go, go, go!
Wykryli nas, no pięknie. Tego tylko brakowało. Pięknie. Jednocześnie odblokowałem osiągnięcie, mianowicie Król Rybak, jeżeli tam dobrze
Clear the move.
Good work, come on.
pisało.
Uniform Razor 3-3, we are closing on target location. How copy?
Jeżeli tak dobrze przeczytałem, bo ja nie wiem, czy tam dobrze przeczytałem.
Roger, we are going to proceed as planned.
Znowu to powiedziałem. W tamtym odcinku, mianowicie w drugim, powiedziałem bezprzewodową, a teraz przeczytałem. Historia się lubi powtarzać. Ja nic nie... To jest filmik. Ja nic nie ruszam, od razu mówię.
We have eyes on the Russian principal. HVT inbound.
Teraz jakaś inna, o wiele inna historia, która pewnie będzie nas dotyczyć w trzeciej misji. Jednak to zobaczymy. Na razie wszystko ładnie, fajnie się zapowiada na tą misję. Ale mając taką snajperkę na pewno nic nie dokona, bo nic nawet nie widzi tych naszych kolegów z drużyny. A teraz jakoś zauważył, okej, no spoko. To nie są nasi, chociaż może, nie wiem.
Wait a minute. Is that... No. What is Marinov doing here?
Looks like our old friend has moved up in the world.
You knew about this?
I had a hunch. A while back I heard a rumor that Marinov had resurfaced as a major player in the illicit arms trade.
Oko miał tak otwarte, przez co tak to wyglądało śmiesznie.
When they told me some Russian hustler nobody had ever heard of was looking to sell a stolen plague, one name came to mind.
I am gonna kill him, Diaz. So help me God.
You mean we are gonna kill him, Captain? Why do you think I personally requested you for this mission?
Something's wrong. They know we're here.
No cóż, ciekawie się zapowiada.
He's down. Go his right side. I'm up.
Gra zapisana? Nie, nie, nie.
Sniper! Where's he shooting from?
Keller, I can't See him! Get to cover!
Boże święty, ile ich tu jest.
Go, go, go! Tango up high, take him down. Nailed it. Hostile left.
Wszystkich staram się jak najszybciej.
Keep on him, advance!
Czy to koniec? Czy misja udana, czy też nieudana? Chyba nam się udało. A raczej mi.
Fall back! Come on!
O nie. To się na pewno nie skończy dobrze. O, ho, ho. To się na pewno nie skończy dobrze, tak więc pozdro.
Shit. We have a situation. Diaz and Nichols are being transported out of the compound. If I don't take a shot now, they might be compromised.
A my dalej w tym punkcie. Raczej to jest obserwatorium. Z tego, co się dobrze orientuję. Ale oczywiście ja się chyba źle orientuję, bo jesteśmy teraz w jakimś innym miejscu.
Copy that, sir.
Okej. Wykonaliśmy misję znikąd. Nareszcie. Grałem 54 minuty, bo jeszcze przed odcinkiem musiałem oczywiście tam dojść do dobrego momentu, bo oczywiście ja nie umiem zapisywać tej gry odpowiednio. Ale to nieważne, to nieważne. Grałem 54 minuty. Tutaj ogólnie macie moje rankingi. Jeżeli chcielibyście je dokładniej zobaczyć, to zatrzymajcie filmik w odpowiednim momencie i je zobaczcie. Jednak ja już się z wami chyba będę powoli żegnać. Tak więc witam. Tak więc do następnego razu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, jeżeli wam się ta seria oczywiście podoba, lajknąć ten film, skomentować go. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego razu.
Uniform, what's the status of the
Pa, pa!